Cześć, mamo. To ja, Karolina. No, wszystko w porządku. Pani psycholog powiedziała, że wiesz, są różne sposoby na przeżywanie żałoby. Co? O nie, nie, na pogrzeb nie pójdę, no way.
Karola, ja bardzo cię przepraszam, ale mamy XXI wiek.
Mamo, nie jesteśmy nieodpowiedzialni. Dlaczego tak mówisz?
Spotkajmy się, proszę.
Karolciu, ja już nie wiem, jak z nią rozmawiać. Ona naprawdę nie potrafi pogodzić się z twoim odejściem.
No naprawdę, wszystko jest w porządku. Ja nie muszę nawet już drugi raz przychodzić.
Karolciu, ale ja naprawdę nie chciałem. Naprawdę.
Oczywiście, że sobie poradzimy.
Mamo, przestań się martwić. No nic mi nie jest. Dlaczego ty płaczesz?